Ale może się dokonać w wyniku takich działalności światłych ludzi jak Peela czy Gladstona w Wielkiej Brytanii w dziewiętnastym wieku, którzy mówią, no musimy skończyć z tym, ale tak prawdę powiedziawszy oni to dokonali, dlatego że już byli przy ścianie, już dalej nie mogli pójść. Jest taki jeden też artykulik sprzed dwóch lat, gdzie to analizuję. Po wojnie, po wojnach napoleońskich Wielka Brytania była niesamowicie zadłużonym krajem. Zadłużenie sięgało dwustu sześćdziesięciu procent P K B, prawda? I oni dalej już nie mogli się rozwijać w oparciu o ten, ten rozwój tego długu. Musieli przyjąć pewne działania, które powodowały to, że ten dług spadnie, prawda? I, i doszli do wniosku, że najlepiej będzie odwołać się do tych idei liberalnych. Obniżam taryfy celne, obniżam różnego rodzaju obciążenia związane z handlem, uwalniam ten handel. Dzięki temu wolumen handlu mi rośnie, przy coraz to niższych obciążeniach takich właśnie taryfami celnymi, wbrew pozorom ten przychód państwa jest na stałym poziomie albo nawet, nawet rośnie. Prawda? Proszę zauważyć, że to Brytyjczycy wymyślili podatek od dochodów osobistych w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a potem Gladstone to obiecał, Peel i Gladstone obiecali, że zlikwidują ten podatek od dochodów osobistych, który nigdy nie był wysoki, był na rzędu na poziomie dwóch do trzech procent i to też obciążało tych najbogatszych ludzi, nie biednych, bo no, wtedy nie było statystyki takiej, państwo nie było omnipotentne i nie, nie mogło wiedzieć wszystko o swoich obywatelach, mogło wiedzieć o tych kilku tysiącach obywateli najbogatszych, czyli kilkunastu tysiącach i z nich ściągano te, te podatki. I już było blisko w Wielkiej Brytanii zlikwidowania tego podatku od dochodów osobistych, ale niestety zachciało się Brytyjczykom wojnę krymską właśnie prowadzić i wtedy, żeby pokryć koszty tej wojny krymskiej, no to trzeba było znowuż podwyższyć te, te podatki. Myślę, że pan pyta o taki, co może być spowodować to, że ci przedsiębiorcy nie będą myśleli w kategoriach właśnie załatwić.
Jak sobie załatwić regulację, tylko jak konkurować.
No to ja to mówię w sposób dosyć brutalny. Mniej szmalu dawać państwu. Jeżeli tam nie będzie dużo pieniędzy, to ci przedsiębiorcy nie będą mieć powodów do tego, żeby, żeby się o to zwracać. No można powiedzieć tak, pan tutaj tak sobie gest robi, no dobra, jak zrobić, żeby państwo miało mniej pieniędzy, prawda?
To jest mechanizm, który się samo napędza, prawda?
Oczywiście, że może, ale to najprawdopodobniej dokona się tak, jak się dokonało, dokonał upadek komunizmu w Polsce. Państwo po prostu zbankrutuje. Państwo nie będzie miało pieniędzy na to, na te zobowiązania, które, które podjęło. Jeżeli zbankrutuje, no to wtedy będzie okazja do albo radykalnej zmiany, albo jakiegoś okrągłego stołu, albo...
A czy bogacze nie, po, nie powołają nowego państwa na, na miejsce upadłego ze względu na posiadany kapitał?
Wie pan, Jeżeli powołają to nowe państwo, to to może być państwo w stylu właśnie Gladstone'a i Peela, prawda? Albo może być taka sytuacja, która została opisana przez Tannenhillów, to polecam wam tą książkę, która została przetłumaczona na polski, Wolność i rynek, tak? To tam jest, bardzo ładnie się ta książka zaczyna, to jest jeden z moich ulubionych motywów. Jak mówimy o tym, że można, jak nieraz opowiadam o tym, że można sobie funkcjono-, wyobrazić funkcjonowanie społeczeństwa bez państwa, to ludzie mówią, no przecież to jest niewyobrażalne, przecież w obecnej sytuacji państwo musi istnieć. No to oni mówią tak, Tannenhillowie podają tak, a to jest sytuacja podobna, jakby chłopu pańszczyźnianemu w średniowieczu powiedzieć, że wiesz, będzie taki okres, kiedy ty będziesz mógł swobodnie sobie podróżować po Europie, kiedy będziesz mógł być właścicielem ziemi, właścicielem tego, co wypracujesz i tak dalej, i tak dalej. Ten chłop sobie nie wyobrażał to. Oczywiście musiał czekać czterysta lat do Bill of Rights i, i tak dalej, i tak dalej. No, ale moi drodzy, no takie są, taka jest dynamika procesów społecznych, prawda?
Czyli tym zaworem bezpieczeństwa jest świadomość społeczna, tak?
Podstawą dla mnie do wszelkiej zmiany jest dyskusja. Jeżeli dyskutujemy, to sobie uświadamiamy, że pewne rzeczy są możliwe i wtedy coraz to grup, większa, grubsza, większa grupa ludzi e, e, akceptuje te idee i tak jak tutaj zaczynają te po prostu idee dominować i wtedy ci politycy muszą zaakceptować to po to, żeby móc, móc funkcjonować. Jeżeli już ten rząd ma istnieć w takiej postaci, jaką sobie wymyślili we, wymyśliliśmy we Wrocławiu.
Kolega być może miał na myśli, jaka rewolucja w historii świata nie została ukradziona ludowi przez grupy interesu. Żeby jakiś przykład pan mógł podać.
No, wie pan, ja nie jestem takim historykiem myśli, e, mm, znaczy o, o, o rezolucji, o idei.
Bo jak pisał Tocqueville, to rewolucje niewiele zmieniają tak naprawdę.
No, no wie pan, e, ja myślę, że bardzo głęboko wśród Amerykanów e, brzmi to przesłanie, które jest zawarte w drugim zdaniu Deklaracji Niepodległości, że człowiek jest wyposażony w pewne niezbywalne prawa, e, a tymi prawami jest prawo do życia, wolności i poszukiwania szczęścia, prawda? I ja myślę, że e, mimo tego, że pewna elita tak zwanej władzy w Stanach Zjednoczonych działa przeciwko temu zdaniu, to w sercu normalnego, naturalnego Amerykanina to tak głęboko tkwi, że to po prostu się odrodzi i, i, i da rezultat. Bardzo proszę.
Ja reprezentuję taki sposób myślenia, który jest znana, znana panu Nestorka tej uczelni określił jako prymitywny i obrzydliwy, to znaczy bekerowska mikroekonomia, co oznacza, że te wszystkie, wszystkie rozważania, troszeczkę wolałbym sprowadzić do parteru, bo to jest dla mnie za trudne. To znaczy, wydaje mi się po prostu, że tutaj jest jedna rzecz, która jest podobna, była wtedy, jest teraz, przy tym kryzysie i przy jakimkolwiek innym, mianowicie, że ludzie robią to, co zazwyczaj robili, to znaczy maksymalizują przez siebie zdefiniowaną funkcję celu.
E, jeżeli po-, pojawi się taka okazja, nadarzy się taka okazja, to bez względu na to, czy ktoś jest urzędnikiem państwowym, czy ktoś jest przedsiębiorcą, czy ktoś jest kimkolwiek innym, e, będzie wykorzystywał taką okazję, maksymalizując swoją funkcję. E, I tutaj takie pytanie, bo tutaj ten termin kreatywny kapitalizm, to mi się kojarzy, znaczy rozumiem, że kryje się za tym jakaś wizja obiektywnego, prawdziwego kapitalizmu, a ten jest jakimś wypaczeniem. E, czyli czy to nie przypomina hasła socjalizm tak, wypaczenia nie, e, tylko zmienionego, bo tutaj ta optymistyczna wizja człowieka, która się za tym kryje, to troszeczkę przypomina mi niestety marksowską wizję tego, że tam dobrzy byli robotnicy, klasa robotnicza, byli źli kapitaliści, a teraz po prostu mamy dobrych kapitalistów. Ja osobiście, że tak powiem, pokładam nadzieję w takiej, w takiej całkowitej e, ludzkiej beznadziejności, to znaczy w kwestii tego, czy, czy przeciętnego człowieka interesuje cokolwiek, bo pan tutaj na przykład mówił, że coś takiego jak wybory co cztery lata, w których bezwiednie odtwarzamy pewne procedury, że to się powinno skończyć. W ogóle było kilka takich normatywnych stwierdzeń, tak? Coś musi być, coś powinno się zdarzyć, natomiast moim zdaniem większości ludzi kompletnie nie interesuje, czy jest porządek liberalny, czy etatystyczny, czy coś załatwia im państwo, czy oni to załatwiają sobie sami. Z grubsza rzecz ujmując, działają zgodnie z taką zasadą, że jeżeli coś lub ktoś dostarczy mi kablówki i alkoholu, to będę, to, to jest mi potrzebne do mojej funkcji celu i wystarczy. I to, to się sprawdza, znaczy powiem, powiem tak, na, na takim właśnie mikroekonomicznym poziomie, osobiście na przykład jak funkcjonuje w jakichkolwiek tego typu wspólnotach, które mają niby mieć coś w rodzaju dobra wspólnego, to to kompletnie nikogo nie, nie interesuje, tak? Na przykład jak mamy wspólnie zrobić dach w mojej kamienicy, to wszyscy czekają aż na to, aż ktoś za to zapłaci. I to jest przypadłość naturalna, ja też czekam, bo oczywiście jest bardzo fajnie, że ktoś za mnie zapłaci, a ja nie będę musiał. I tak wszyscy będą robili, bo to jest całkowicie optymalne.
Najlepiej Unia Europejska.
Najlepiej Unia Europejska, oczywiście. Pytanie po prostu takie, czy, czy ten optymizm, bo ja, ja nie, nie mając nic do młodych ludzi, na szczęście już się do nich nie zaliczam, też encyklopedię bym powiedziała, to, to też nie, niespecjalnie uważam, że następuje jakaś zmiana, nie wiem, pokoleniowa, że świadomość społeczna się zmienia. Tutaj akurat kierując się myśl Beckerem, w tym się nic nie zmienia. Ludzie dalej robią to, co chcieli robić, czyli po najmniejszej linii oporu, mówiąc kolokwialnie, zapewniać sobie maksimum szczęśliwości przez siebie zdefiniowanej. W tym będą konsekwentni. Na to można liczyć, więc ja bym, szczerze mówiąc, nie widział tutaj jakiejś wizji kapitalizmu obiektywnie prawdziwego. Jak, jeżeli takowa miałaby być, to ja bym chciał wiedzieć, na czym miałoby to polegać, bo po prostu tak jak z socjalizmem, tamto, tamto przynajmniej Kołakowski mi do, dogłębnie wytłumaczył, że to się nie da.
Bo to jest utopia. Pytanie, czy, kap- czy kapitalizm w tej postaci, bazujący na takiej idei jakiejś, powiedziałbym, natury ludzkiej, takiej prawdziwej i pozytywnej, czy to w ogóle też nie jest jakaś utopia?
Nie, ale ja nie powiedziałem ani razu, że wierzę w idealnego człowieka, w to, że człowiek zachowuje się w sposób pozytywny i dobry. Tak prawdę powiedziawszy, prawdziwy kapitalizm polega na tym, że każdy dba o swój własny interes, te interesy są sprzeczne. Jeżeli tylko zachowuję tą podstawową zasadę, że mogę działać w dowolny sposób, bylebym nie szkodził innemu, to, to jest istota kapitalizmu, prawda?
Tak, tak, ale właśnie chodzi mi o to, dlaczego jeżeli pojawia się okazja, żeby naruszając tę zasadę osiągnąć wyższy poziom korzyści, to ja zakładam ze własnego doświadczenia i z tego, jak ja robię chociażby, yy, że się łamie tę zasadę.
Tak, ja się zgadzam i to jest, to jest normalna natura człowieka. Ale z drugiej strony, jak pokazuje doświadczenie, bardzo szybko taka osoba dochodzi do wniosku, że nie opłaca się grać nie fair.
Oczywiście.
Że mogę zyskać na krótką metę, ale jeżeli działa to, co zostało zatracone w dwudziestym wieku, to, co jest istotą. Proszę zauważyć, że w dwudziestym wieku rozrosło się karanie poprzez y, pewne instytucje państwowe. A znacznie ważniejszym sposobem ukarania ludzi jest ostracyzm społeczny. W momencie, kiedy ty się zachowujesz niedobrze, kiedy naruszasz pewne zasady, to nikt z tobą nie chce robić interesu, nikt z tobą nie chce utrzymywać kontaktu, prawda? No, pan w to nie wierzy, bo pan już jest właśnie wychowany w takiej rzeczywistości, ale był czas jeszcze pięćdziesiąt, no nie, może siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat temu, kiedy ludzie pożyczali sobie ogromne sumy pieniędzy na zasadzie, a oddasz, prawda? Nawet bez spisywania jakichś, jakichś umów. W momencie, kiedy ktoś nie oddał, to się rozchodziło to po y, społeczności i już był, y, jak to mówią, bojkotowany. Nie mógł nigdzie zrobić interesu, prawda? Rynek, jak cały czas powtarzam, mówiąc na mikroekonomii, rynek jest najbardziej pokojową y, nastawioną instytucją wymyśloną przez człowieka. Y, I na rynku nie ma miejsca na, y, na, na tego typu y, działania y, no, typu właśnie wojna, czy nie fair.
Są wyeliminowane w modelu.
Oczywiście to znaczy, że się to nie będzie zdarzało. Będzie się zdarzało. To w każdym społeczeństwie się będzie zdarzało, tylko chodzi o to, żeby były wbudowane pewne mechanizmy, które korygują i powodują, że ta liczba negatywnych zachowań jest na poziomie minimalnym, prawda?
Zaburzenia.
I na przykład coś takiego jak właśnie ostracyzm społeczny, jeżeli do tego wrócimy, proszę zauważyć, że po tych stu latach myśmy zatracili znaczenie takich podstawowych słów, które kształtowały rozwój cywilizacyjny. Tak prawdę powiedziawszy, co to znaczy być honorowym, zachowywać się w sposób honorowy? Co to znaczy dotrzymać słowa, prawda? Tego nie ma teraz. Musimy do tego wrócić i to będzie prawdziwy kapitalizm.
A dlaczego mówimy o kreatywnym kapitalizmie? No, z jednej strony to jest to, żeby to było skojarzenie z kreatywną księgowością, to jest taka tu i teraz. A z drugiej strony proszę zauważyć, że to, co mówił Hayek, jeżeli do rzeczownika dodamy przymiotnik, to zostanie zmienione znaczenie tego rzeczownika. Tak było ze centralizmem demokratycznym, tak jest tak samo z kreatywnym kapitalizmem. To nie ma nic wspólnego z kapitalizmem, prawda? Mimo że pada to słowo kapitalizm.
Tak, tylko, tylko tak samo jak do słowa konkurencja dodamy doskonała, to wychodzi to, o czym też pisał Hayek, że to jest bełkot.
Tak, to też nie jest żadna konkurencja.
No i ja się zgadzam z tym, ale to nie przeszkodziło na przykład, że Hayek to napisał w trzydziestym którymś tam roku, żeby do, do tej pory y, na przykład my by jest jako wykładający, dalej jesteśmy zmuszani do wykładania tego czegoś.
No.
To chyba nie Hayek.
E, e, w, o konkurencji w tym artykule.
No ale niedoskonały.
No nie, no nie doskonale, ale pisał o tym założeniu, na przykład o podmiocie, powiedzmy o tych samych założeniach, tak, że podmiot, podmiot ma pełną wiedzę.
No.
E, <clears throat> dobra, to jest sprawa.
Chyba zły przykład po prostu, ale znaczy rozumiem, do czego pan zmierza, ale po prostu przykład zły.
E, dobra, możemy wygrzebać tego Hayeka, nieważne. W każdym razie, że jeżeli coś jest wyłączone na poziomie założeń, bo to tak samo właśnie jak z, z niewidzialną ręką, właśnie nie rynku. Smith jak pisał w teorii uczuć moralnych, to pisał o tym, że jest pewien wymóg konieczny, żeby społeczeństwo funkcjonowało i tym wymogiem na szczęście nie musi być miłość bliźniego, bo to by było przerażające, ale miłość bliźniego, tylko ma być to sprawiedliwość.
Nie musi być co? Mhm.
No i tutaj...
Nie, interes własny. On mówi o interesie własnym.
Nie, nie, jeżeli chodzi o działanie, interes własny, jeżeli ludzie będą kierowali się interesem własnym, ale właśnie uwzględniali jako wartość podstawową społeczną sprawiedliwość.
Tak.
No i to jest, to jest, ja nie wierzę po prostu w ten mechanizm, znaczy, bo, bo tutaj pan odsyła tą sprawę do długiego okresu, co nie, znienawidzony przez nas również John Maynard yy, stwierdzał, że, że to nie jest dobry pomysł, żeby odsyłać coś do długiego okresu.
Mhm.
Ja uważam, że większość po pierwsze się kieruje krótkookresowymi e, zapatrywaniami, a druga sprawa, nie wiem, z czego miałoby wynikać, że w długim okresie jakoś nam się będzie nie opłacało łamać tych reguł. E, na przykład, na przykład działać wbrew tej zasadzie, czyli bo, bo wiem, jaka jest idea ogólna, tylko ja nie widzę możliwości jej realizacji, bo to jest dokładnie ta smithowska idea. Będzie, będzie działała niewidzialna ręka, czyli interesy będą się nakładały w ten sposób, jeżeli tylko wszyscy będziemy przestrzegali. I to jeżeli, moim zdaniem, jest niespełnialne.
Nie, ale proszę zauważyć, że ani ja, ani wielu innych zwolenników tego typu systemu nie mówią, że jeżeli wszyscy będą się tak samo zachowywać, prawda? Wręcz przeciwnie, jak Hazlitta sobie czytamy, czy kogoś innego, to mówi, mówią oni, że tak prawdę powiedziawszy, nawet jeżeli to pozornie będzie niekorzystne dla mnie wprowadzenie takiego wolnego handlu, a wszyscy inni będą prowadzić bariery celne, to i tak to mi się opłaca, a tamtym się będzie nie opłacało.
Nie, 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 nie tak samo.
Prawda? A wracając do tego, co pan na początku powiedział, ja myślę, że nikt z nas nie myśli w kategoriach funkcji użyteczności, bo to byłoby, świat byłby naprawdę zwariowany, gdybym rano się budził i myślał w kategoriach, no mam taką funkcję użyteczności, będę się zachował tak i tak, żeby maksymalizować.
No nie, nie, nie.
Najczęściej myślimy w kategoriach, no będę się zachował tak, żeby mi jutro było trochę lepiej niż dzisiaj, prawda?
Czy interesu własnego.
No, no tak, no ale nie na zasadzie maksymalizacji, tylko takiego interesu własnego. I to zresztą, jeżeli mi jest lepiej jutro, to ja będę akceptował nawet niektóre y, rzeczy, które y, są w, no, w ukryciu, jakbym się tak zastanowił, to co u Bastiata jest, to co jest niewidoczne, byłoby, byłoby niekorzystne. I to zresztą stało się podstawą tego rozrostu państwa w ostatnim, w ostatnich osiemdziesięciu czy w dwudziestym wieku. W momencie, kiedy ten wzrost gospodarczy był na poziomie trzech do czterech procent, jeżeli państwo z tego mi zabrało dwa procent, to i tak miałem dwa procent lepiej. No to w takim razie ja mówiłem, dobra, jeżeli jeszcze mi państwo obiecuje, że mi da za darmo żłobek, szkołę, zdrowie, opiekę zdrowotną, no to te dwa procent polepszają mój byt, a te dwa procent niech sobie państwo weźmie, prawda?
Dokładnie o tym mówiłem.
A w momencie, kiedy po pięćdziesięciu latach okaże się, że ja ani nie mogę liczyć na dobrą opiekę zdrowotną, ani nie mogę liczyć na emeryturę, ani na to, że w szkole moje dzieci będą dobrze wykształcone, ani na to, że oddam to dziecko do żłobka, bo muszę, jeżeli chcę pracować, to muszę oddać do prywatnego żłobka i tak za to muszę zapłacić. Jak idę do dentysty, to muszę zapłacić za to i tak dalej. To w tym momencie zaczyna się rodzić bunt i w tym momencie mówię stop temu, tej, tej kradzieży, prawda? I te dwa procent, coraz częściej, proszę zauważyć, się pojawia takie, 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 taki stosunek, oddajcie mi moje pieniądze, tak, do rządu. Coraz częściej coś takiego słyszę. Oczywiście nie wśród sześćdziesięciolatków, siedemdziesięciolatków mojego pokolenia, bo to już jest, no, myślenie jest, jest, jest inne, ale wśród takich właśnie ludzi jak wy coraz częściej jest, prawda? No, chociażby ten sławny proces jednego z Polaków, Młynarczyk, czy jak on się tam nazywał, który powiedział, nie będę płacił zusu, ja sam sobie swoją, o swoją emeryturę zadbam. I proszę zauważyć, jak państwo go zmusiło do tego, żeby on jednak płacił, prawda? A w momencie, kiedy zostanie przekroczona pewna bariera, pewna masa krytyczna, to albo państwo zbankrutuje, czy, czy instytucje państwowe zbankrutują, to wtedy będzie okazja do zmiany. No, nie bez przyczyny na tej swojej stronie mówię o tych trzech P. To niestety nie jest tak, że ja zawsze będę zadowolony, szczęśliwy, ale jeżeli będę się stosował do tych trzech P, to znaczy Be principled, czyli mieć pewne zasady, którymi się kieruje, kieruje. Be patient, czyli być przygotowanym, być cierpliwym i być be prepared, być przygotowanym na zmianę. To, to mimo że nieraz mogę powiedzieć, no cholera, przecież mogłoby mi się lepiej żyć, gdybym jakiś szwindel zrobił, to mówię nie. Jednak te trzy P są ważniejsze i może za dwadzieścia lat będę znacznie zadowolony i faktycznie jestem zadowolony. Mogę powiedzieć, że przeżyłem te sześćdziesiąt parę lat i, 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 i to zadowolenie u mnie jest duże. A tym bardziej, że sobie przyjdę i pogadamy sobie z młodymi ludźmi. To, to jest największe zadowolenie. Bardzo proszę.
Tak, ja, ja chciałbym jeszcze trochę dalej pociągnąć ten temat optymizmu, bo ja akurat też jestem po stronie optymistów i mi się wydaje, zgadzam się z tymi, którzy podśmiewają się z tego podejścia neoklasycznego, czy beckerowskiego, czy chicagowskiego, bo twierdzić, że ludzie działają w celu zaspokojenia swojej użyteczności, to znaczy, że ich celem jest zaspokojenie swoich celów, jest to zupełnie próżna tautologia, która ma zerową wartość wyjaśniającą w odniesieniu do świata. Nie, po, nie potrafi powiedzieć na przykład, dlaczego przez, przez, dlaczego przez setki lat za normy była uważana instytucja niewolnictwa, a obecnie już jej nie ma w tej klasycznej formie, albo dlaczego na świecie współistnieją jednak takie miejsca, gdzie stosunkowo spory jest ten zakres wolności i gospodarczej, i osobistej, typu Szwajcaria czy Hongkong, a z drugiej strony są miejsca zupełnie odmienne, typu Korea Północna.
Prosimy o cytat, w którym, w którym tekście Becker tak pisze.
Także zgadzam się w całości z tymi, którzy mówią, że struktura pobudek jest pochodną struktury idei, a przedsiębiorczość, czyli siła napędowa kapitalizmu, tego właśnie właściwego, to jest zawsze próba wybicia się z tego zastanego stanu rzeczy. I mi się wydaje, że teraz, kiedy zużyta jest już zupełnie ta idea socjaldemokracji czy państwa opiekuńczego, to już ze śmiechem się raczej spotyka, a im kto młodszy, to z tym większym uśmiechem, to sprawia, że dla przedsiębiorcy, czyli kogoś, kto właśnie jest sobie w stanie wyobrazić świat inny i lepszy od tego, jakim on jest obecnie, uważa, że państwo to jest tak naprawdę bardzo nędzny partner biznesowy, więc nawet jeśli biorąc stan zastany jako jakiś, jakąś oprawę, z której nie da się wydostać, to rzeczywiście może opłacałoby się raczej wejść w konszachty z państwem, no to używając tej przedsiębiorczej kreatywności i wychodząc poza ten, tą oprawę stanu zastanego, to wręcz przeciwnie, warto się od tych koneksji odciąć, wiedząc, że one ograniczają pulę działań czy, czy zakres działań dostępnych, mających na celu popychanie cywilizacji naprzód. I dla mnie przykładami są takie rozwiązania technologiczne, które nie tylko są oderwane od konszachtów z państwem, ale też sterylizują władzę państwa, czyli na przykład Bitcoin, który powolutku, ale sterylizuje władzę banku centralnego. No internet już całkowicie wysterylizował możliwość kontroli politycznej nad informacją.
Wspomniał pan, że są organizacje arbitrażowe, z których coraz więcej osób korzysta, które sterylizują znaczenie legislacji i jest pozytywne sprzężenie zwrotne, które sprawia, że nawet ludzie nieinteresujący się widzą, że coś takiego istnieje, mają internet i inne źródła informacji, które informują ich na temat, że to istnieje, że efektywnie istnieje i tak dalej. To ich jeszcze przychylniej ku temu usposabia. Jednocześnie mają do dyspozycji Misesa, Hayeka i wszystkich klasyków i dzieła historyczne na wyciągnięcie ręki, więc wiedzą, jak się odnieść do tego, gdyby ktoś znowu zaproponował, a może nowy, lepszy socjalizm zrobimy. Także ja uważam, że z jednej strony dostępność informacji, z drugiej strony technologiczne te możliwości, z drugiej, z trzeciej strony ten zasób wiedzy, który już mamy, wygeneruje takie pozytywne sprzężenie zwrotne.
No to, to, co pan powiedział, te współczesne osiągnięcia technologiczne umożliwiają tą dyskusję, o której ja mówiłem, wymianę idei i próby przekonywania innych. Wspomniał pan, jak pan mówił, tak przypomniało mi się też, skojarzyłem z tym, co pan powiedział o tym dużym biznesie, który robi interesy. Proszę zauważyć, że w Polsce coraz częściej nawet te duże firmy po doświadczeniach tych dwudziestu paru lat zaczynają myśleć, a ja wcale nie chcę tych pieniędzy od państwa, bo w momencie, kiedy zabieram te pieniądze od państwa, to jest duże prawdopodobieństwo defraudacji i potem mam tylko problemy z tym wszystkim, prawda? Ciągną mnie po tych sądach i tak dalej, i tak dalej. Coraz mniej ludzi, nawet tego dużego biznesu, ma ochotę prowadzić interesy z państwem. Takie odnoszę wrażenie.
Na przykład fundusze emerytalne lobbowały za tym, żeby była dobrowolność O F E, czy jednak lobbowały za tym, żeby był, żeby był przymus emerytalny?
No wie pan, no to...
Co, co jest możliwe tylko przymusem państwowym. To jest dobry interes dla nich.
Tak. W pięćdziesiątym ósmym roku tak to skonstruowano. No, no, no dobrze, no ale w momencie, kiedy ten, kiedy e, mm, e, by, e, no, na, ten ZUS upadnie, bo wcześniej czy później upadnie, zarobiły, no trudno.
No to... Ale O F E zarobiły na tym, tak?
Wie pan, to będzie dyskusja, właśnie to wspomniał ktoś tutaj o tym, że dwudziesta piąta rocznica jest i to będziemy dyskutować przez cały rok o tym, na ile ta polska transformacja się nam udała, czy była zła, czy to była wielki przekręt, jak to u Poznańskiego było. Moi drodzy, tak może powiem coś niepopularnego, ale tak prawdę powiedziawszy mi to jest ganz egal, kto weźmie te pieniądze, znaczy te, ten zakład pracy i kupi za złotówkę, jeżeli tylko on y, y, rozwinie to albo sprzeda komuś innemu i to będzie jako tako prosperowało. Mieliśmy takich przykładów, no to wiem, możemy mieć pretensje, że nomenklatura przechwyciła ogromną część majątku, prawda? No, można powiedzieć, no tak, jeżeli masz pretensje, to dlaczego nie byłeś w nomenklaturze, prawda? Ano nie byłem w nomenklaturze, bo to mi nie odpowiadało. No to konsekwencją jest to, że, że niestety nie brałem w tym, w tym, w tym udziału i to może, może zaakceptować, prawda? Też bym z chęcią za złotówkę kupił jakiś zakład, prawda? Że nie byłem w nomenklaturze, to nie kupiłem, ale i tak jestem zadowolony, prawda?
Także no to trzeba pewne, pewne rzeczy zaakceptować, że w momencie, to, to jest metafora tego malowanego pokoju, jest tutaj bardzo dobra. W momencie, kiedy zaczynam malować pokój, malować mieszkanie, to zawsze mi się coś stłucze, coś mi się noga u stołu urwie, jak tam będę ją przesuwał. No, no to są koszty tego remontu, prawda? Ale potem jak pomaluję, jak ustawię te meble, no to mi się znacznie przyjemniej, przyjemniej dzieje. I to dokładnie samo było, w, myślę, że w Polsce. No, tych nóg trochę połamaliśmy, trochę nam tego, tych kryształów się rozbiło, ale w summa summarum nie jest źle. Prawda?
No i jeszcze tak a propos tego do, do, dołączania może do odrobiny do chóru optymistów, bo tak mi się skojarzyło jeszcze a propos tego, tych ludzi, którzy tam tylko chcą, prawda, bo, no, no bo jest oczywiście taka tendencja i to każdy widzi, że są ludzie, którzy dać telewizję im dać i jakby to powiedzieć odrobinę konsumpcji i ludzie są już zadowoleni. Natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że jednak technologicznie nie jesteśmy jeszcze na takim etapie, żeby to było takie proste, bo prawdopodobnie jeżeli technologia się kiedyś rozwinie do takiego etapu, że faktycznie każdy będzie mógł dosyć łatwo mieć konsumpcję na jakimś takim w miarę przyzwoitym poziomie i ten, to być może faktycznie nastąpi powszechna apatia i w ogóle wszelkie dyskusje, o których tutaj rozmawiamy, przestaną mieć tam znaczenie, bo po prostu technologicznie dobrobyt będzie na tyle wysoki, że faktycznie ludzie będą sobie siedzieć i to, o czym my sobie teraz będziemy marzyć o tym.
Ale co to znaczy konsumpcja na dostatecznym poziomie? Co to jest dostateczny poziom?
No właśnie, właśnie do, do tego, do tego właśnie chciałem, do tego właśnie chciałem, do tego właśnie, do tego właśnie chciałem zmierzyć.
Przecież to się zmienia co dziesięć lat. Dzisiaj w Stanach Zjednoczonych konsumpcja na dostatecznym poziomie to jest PlayStation jeden, dwa, internet, kablówka, tak? No, to jednak standardy rosną, a w Afryce trochę inne.
Dokładnie. Dokładnie, właśnie do tego, do tego chciałem właśnie dojść i, i, i to widać, widać to w, tak empirycznie w danych ym, mobilności dochodowej, tak? No cały czas jak podzieli się, nie wiem, społeczeństwo na, na jakieś tam kwintyle czy na inne grupy, no to po prostu cały czas widać się przesuwanie, tak samo widać spadanie też wielkiego kapitału z poziomu wielkiego, wielkich właścicieli, konkretnych ludzi też w dół, więc jakby nie jest też tak, że to jest wykute w skale i ci ludzie jakby na zawsze będą nami rządzić i przekazywać ten kapitał, tak?
Ale problem nie leży w dochodzie, tylko wbrew temu, co mówią osoby, które pobieżnie najwyraźniej znają Beckera, to problem leży w czasie. To znaczy ludzie są tak zabawieni konsumpcją i tak zapracowani pracą, że normalny człowiek po prostu racjonalnie ignoruje sferę polityczną. Bo y, czas ma, koszt alternatywny przeznaczenia czasu na zajmowanie się ideami, kiedy trzeba czas przeznaczyć albo na konkurencję, albo na konsumpcję bardzo czasochłonną, to jakby ten, ten, to, o czym mówisz, ten poziom technologiczny taki, że ludziom się nic nie chce, to już jest. Część czasu przeznaczamy na pracę, część czasu przeznaczamy na konsumpcję i normalni ludzie już nie mają czasu na to, żeby analizować te idee, a postęp technologiczny będzie dokładał i możliwości analizy idei, i możliwości konkurencji i konsumpcji, więc myślę, że już jest ten, ten poziom technologii niewiele zmieni.
Ale mobilność, ale mobilność, mobilność dochodowa, przez mobilność dochodową miałem na myśli, że mobilność